Rusek.
E, witam wszystkich serdecznie, jestem Total, ze mną jest Sracz jeden dwa dwa dwa.
Jako destro... O, mamy... A. A K Pieróg. No, i gramy sobie...
No, tak naprawdę to są wszyscy pierogi babuni i gramy w taktycznego Counter-Strike'a.
Tak, i gramy przeciwko dwóm Ruskom, którzy mają destroje dwójki. To znaczy, że są bardzo dobrzy, prawda?
Którzy nie mają cheatów.
No, to widać. Tak, jeśli nie mają cheatów, to oznacza, że będzie, będziemy mieli szansę wygrać.
<laughs> Wy nie chcecie wiedzieć, co było przed odcinkiem.
Jaki łeb. Dobra, chodź stąd. Nie spawn campmy, nie bądźmy jak nuby, okej?
Do mnie to mówisz.
Dobra, wywalmy tą A W P gdzieś w pizdu, żeby jej nie mieli.
No i w pizdu, i wylądował.
Co ja tu robię? Typiej.
Nie wiem, to, to co ja robię w sumie z nimi. Czyli dam ci flesza.
Dobra.
Mam wrażenie...
Kurde.
Naprawdę cię ofleszowałem, ty.
A, nie. Nie zafleszowałem. Mają skiny, do, mają ładne skiny, to znaczy, że ich niszczymy.
No mówię.
Bo nie umią grać. Dobra, to spokojnie.
Hello, gentleman. <laughs>
Hello, gentlemen! Dobra, nie. O, <laughs> kurde, kocham to.
Nie, bo, nie, bo będzie, że kopiuję przywitanie, co nie. Jakby nie, nie pospiesz.
Kiedy piszesz po coś po... Jeden jest monster.
No to ja patrzę short.
Kiedy kupujesz... Tak, jeden jest monster.
No zabijesz go łatwo.
Dwóch, monster. Skracaj shorta.
Na chuj mam skracać, lol, co mi to da? Tymczasem, tym, tymczasem dwie panie, tak, skróć shorta.
Żebyś ich zaszczyt... Sorry.
Nie no, wygrasz to. Mi się wydaje, że ten typ na awatarze żyga makaronem.
Chyba tak.
Albo go je w sumie.
Albo go je, dokładnie, albo to jest Gimper.
<laughs> Na miniaturkę taki przy...
Dwa, dwa tysiące szesnaście.
Na miniaturkę to przybliżenie takie.
Dobra, dostał hitka. Składa bombę.
Wiesz co, na miniaturkę chyba dam ich awatary aż. Ammo.
O kurde, ile? czterdzieści trzy w trzech. Jak ja nie umiem strzelać, sorry.
Huh. Nie widzę tego.
I jednak y, gościu, który zje makaron, to jest... Wiesz co, ja się ustawię z magiem. Na szorcie.
Mm. Majunio. H T T P S.
Dobra, maloła. Ma pięćdziesiąt osiem, jest na hita. Masz na szorcie kałacha.
To tam nie wychylam.
Był w drzwiach. Jednak nie.
Nie powinien się spodziewać.
Dobra, ładnie.
Gdzie miał kałacha, lol?
Nie wiem, bo myślałem, że miał kałacha, bo strzelał z karabinu jakiegoś.
Aha.
Wiesz, co chodzi.
A masz, a masz tego zimnego głaza.
Dasz to? Zimny jak głód. Zimny jak... Nie powiem co. Dobra, nie.
<laughs> Nie.
<laughs> Nie.
Pamiętajcie widzowie, nasze filmy są poważne, my nigdy kurwa nie śmiejemy się z seksu.
Tak.
Ale to jest prawda, w sensie, znaczy rozumiem, czasem są takie podteksty, no nie, ale generalnie to jesteśmy poważni.
Bardzo. Jak strzela z tego digla, co za wariat.
No bo skanuję, no wiesz.
Zafleszować ci?
No i stoi tam, chyba raz dostał. Ej, czekaj, a, a ja cię może zboostuję?
Ej, dobra, wait, właśnie. Jest.
Nie! Monster jeden ogólnie chyba, albo może nie przebiegnie, bo trafiłem ogniem. Obaj obici. No, trafiłem mu bułę przez... No nie wierzę. Jest tu.
Jest tutaj. Wiesz co, byłem zbyt...
No i znowu ten z makaronem, no ja pierdolę.
Dobra, weź go zostaw. Nie dyskryminuj, okej?
Nie dyskryminuj makaronu.
Dokładnie.
Pan się nie będzie mnie tu spodziewał, ja ci mówię.
Na pewno.
Wcale go nie słyszę. On serio to tak ona plantuje naraz?
Jakie full auto śmierci rozpętałeś.
Ostatnim nabojem zdechnął, ale...
No to z Digla byś go dojechał, bo on miał tylko Digla. Nie podniósł sobie po mojego Gale'a.
To jest lepsze.
Wiesz co, Fama... Ja wolę Famasa bardziej.
A to bierz.
No wiem, bo... No, po prostu cię będzie stać na M K. Yy, dobra, idź Monstera.
No.
Albo ja pójdę? Dobra, ja pójdę Monstera i Shorta. Yy, dobra. No, czemu w ogóle nie rozmawiamy na jakieś bardzo poważne tematy?
A bo gramy w grę. <laughs>
No wiem, ale... Dwóch shorta jest.
Powinniśmy gadać o Izaku i Roju. Jak short.
No bo u mnie ich nie ma.
No u mnie też ich nie ma, w konektorze może są, a.
Granat mi rzucił. O, ładnie.
<laughs> Nie widział mnie, sobie tak biegał. Możliwe, że w konektorze jest, tylko że czeka. Nie, jest, jest u ciebie. Dostał raz. Ale chyba przez ścianę, patrz. Chcę się popisać skillem jak Rojo z y, tego. A.
It's my life and I...
Siatka bezpieczeństwa, a i nawet ładna, jeszcze ma naklejki.
No to jest... No, siatka, weź daj. Chcę zobaczyć.
No faktycznie ładne.
Kalaszka mam.
Niestety nie zabrałem sobie tego z tym.
Wyszedł mi ten smoke? No nie, no i oczywiście za wysoko. O Boże, widzę, że fajne tematy są na czacie.
Co?
Ja Ocean Sexuale. Konektor.
Ja.
Fuck, zero dostał, no nic. Mam nadzieję tylko, że jakoś w audio w tym wideo nie ma jakiegoś chujowego i jest w miarę. Bo
Będzie taka jak zwykle.
w sensie nie, bo sobie zmniejszyłem na pięćdziesiąt procent, ale mam nadzieję, że program sobie nie stwierdzi. Ej, kurwa, debilu, jednak ci zostawię głośności i będzie zapisać każdego.
Mhm. I
Dziękuję za sześćdziesiąte dziewiąte M V P. Wbiłeś zajebistą liczbę mi w tym. A w sumie nigdy nie gram z tego na skrzydle, więc niech będzie. A to ja idę monster jak coś. Kent popierdzielać po ruskie. Dostał w nogi!
z czego?
No za wupy. No i wziął ta W P, więc teraz jak wychylić, to masz przerąbane. No i ostatni ma piętnaście H P. Na czas. Major. Dobra, dawaj mi te broni. Dzięki. Weź się odzywaj, żeby odcinek nie był mnie mrawu, u mnie będzie tak samo.
Przepraszam, przepraszam, bo byłem skupiony. Sorry.
Będzie tak samo, będzie tak samo jak na Cobblestonie.
<laughs> Niż spalania dropa.
A pff, ale żem smoka rzucił. To spalę im tego shorta. I zrobię im coś takiego. I zabiję.
Ładnie.
Tak, no drugi. Nice W H. LOL pref.
Lol, pref.
Reflex dude. A daj mi A W P na ostatnią rundę.
Już, spokojnie, już ci...
A, nie stać.
Czemu kreft da... O nie, nie, wiesz co? Ja nic nie kupuję.
A dałeś mi.
Eee... Nic nie kupuję i postaram się kupić krowę.
Ale to ostatnia runda.
Ja kryję monstera. O nie! Smok był.
Kurde, nie zabiję go, no.
Weź się z nimi nie strzelaj. A.
Weź się z nimi nie strzelaj. E, aha. No i pan Paweł.
Tak, łatwo. No i fajnie się. No i taki meczek, gdzie nie ma cheaterów, to się fajnie gra, prawda? A nie kurde, dwa mecze pod rząd, jakiś cheaterzy z tym good job.
No ale... Gutiopa.
Ja.
Ja, ja.
Ja, ja, ich bin da.
Dobra, teraz się zachowam jak najgorszy ham. Z, tak zwany dziki zachód.
Dziki Zachód? Dobra, challenge accepted. Następny turniej Nova and Revolver Challenge.
Nie, ale to, ale to na...
To będzie ciekawe.
Zabiłem go!
Jest snajper. Ja go... O, wiesz co, ja już chciałem go nożować. Ma izolatora do tego. Myślałem, że będzie miał jakieś droższe skiny.
Ty masz berety. Berety masz? O.
Beret, po co mi to, mam uspa? To co, nowe? Dawaj, nowe bierz.
Nowe? Okej.
Nowe i digla, bo nie mamy rewolweru. O Jezu, sorry.
Spoko.
Sorry, chciałem kupić sobie hełm.
Przepraszam, kurwa. Piotrek, przepraszam.
Ja.
No, nic mu nie zadałem. Jezu, jakbyś to ci wiesz.
<laughs> Dla mnie to było dobre.
Dobra, teraz rewolwer. Albo nie, C Z, ja sobie C Z zagram.
Okej, nie no dobra, może wygrajmy ten, ten.
Ale wiesz, to robi, my to robimy dlatego, żebym miałem, żebym miał reklamę na odcinku, co nie? My tak specjalnie przedłużamy, no.
No faktycznie, faktycznie, przepraszam.
Bo za krótki odcinek będzie, wiesz.
To spróbuję zabić z noża, okej.
Dostał W S C Z.
Maloła! Dobra, zabili.
No i pan Paweł. No i G G, no i dziękujemy za oglądanie.
Tak, dziękujemy za...
To był luźny odcinek, tak totalnie na luzie nagrany. Ale zobaczymy, co dostanę, bo wbiję stopień, ty mi nie spoileruj.
Tak. No, dobra. O, ciekawy. A rangę wbiłeś?
O, zobaczymy. Nie. Jak skoro przegrałem dwa T?
Ale to wiesz, to oni mają cheaty.
O, kogucik.
Jak mieli cheaty, no to będą mieli bana, więc wiesz, co chodzi.
Dobra. Dobra. Aha, to się nie zaliczy wtedy.
No.
Okej, dobra, to bajo, na razie, papa. Pa. Bye.
Cześć.